Kochani, habemus papam, mamy papieża. Te słowa mogą każdego dnia powtarzać wszyscy uczniowie, nauczyciele i pracownicy naszej szkoły. Mamy papieża i to papieża wyjątkowego, świętego Jana Pawła II, naszego patrona. Wybór naszej szkoły świętego Jana Pawła II na patrona sprawił, że to on i jego przesłanie staje się właśnie punktem odniesienia w relacjach między nauczycielami i uczniami, ale też w samym gronie pedagogicznym i w gronie uczniowskim. I konsekwencją posiadania patrona jest też to, że chcemy wyznawać te same wartości, które on wyznawał. A co zatem stanowiło najwyższą wartość dla świętego Jana Pawła II? Kochani, święty Jan Paweł II jest naszym patronem, naszym opiekunem, naszym pośrednikiem u Pana Boga, ale jest też wzorem do naśladowania. Swoim przykładem pokazał nam wszystkim, co tak naprawdę jest w życiu ważne. Przypomniał, że w centrum naszego życia zawsze powinien znajdować się Pan Jezus. Niech tym punktem odniesienia będzie Jezus Chrystus, którego polski papież postawił w centrum swojego życia. A On sam, nasz patron, niech wspiera nas w budowaniu świata opartego na wartościach chrześcijańskich. Tego Wam oraz sobie samemu z serca życzę i o to wszyscy się módlmy. Amen.
Wchodzimy, a serca nauki Twoje unosimy w kolejnej minucie dnia każdego, gdzie wyśle.
Głosu poprosimy dyrektora Zespołu Szkół nr 2 w Łęcznej, pana Sławomira Winarskiego.
Moi kochani, czy pamiętacie, czy może wiecie, z jakiej okazji dzień dzisiejszy został obrany za dzień patrona naszej szkoły? Gdyby Jan Paweł II żył, miałby 96 lat i to są jego urodziny. To radosny dzień i zawsze, kiedy obchodzicie swoje urodziny, chcielibyście, żeby było jak najwięcej osób. Dlatego też pełny kościół cieszył na pewno Jana Pawła II.
Gdy budzę się rano, mówię: jak celnik Zacheusz będę rozdawać. Jak Szymon będę nosić krzyże innych. Jak Weronika będę ocierać twarze. Jak Szczepan dam się kamienować. Jak Jezus na krzyżu będę przebaczać. Jak Franciszek będę kochać. Wieczorem spoglądam w lustro i widzę Adama, który dopiero co zjadł owoc, Piotra, który przed chwilą się zaparł, Kaina, który przed chwilą zabił, Piłata, który przed chwilą obmył ręce i zasypiam na mokrej od łez poduszce. A w nocy przychodzi Jezus i pyta: miłujesz mnie?
Co tam, Czarusiu, wzorowy uczniu?
Milczysz? A no tak, przecież ty nigdy nikogo nie urazisz.
Ostatnio mówił, że jak ktoś uderzy cię w jeden policzek, nadstaw mu drugi.
Zobaczmy, czy to prawda.
Tylko się nie rozpłacz, wzorowy ministrancie.
Panie, popatrz, codziennie w imię drugich. Trzymam w ręku mój kamień, by nim rzucić.
Jak to? Białaczka? To niemożliwe! To musi być pomyłka!
Jak my to powiemy Czarkowi? Przezięba.
Wasz kolega teraz śpi, ale możecie poczekać, aż się obudzi. Nie, to...
Dobrze, że wróciłeś. Jak się czujesz?
Chyba dobrze. Jestem tylko dziwnie słaby.
Znowu mi dokuczali. Jest takich trzech, których nie rozumiem.
Dzień Patrona. Takie rzeczy zdarzają się codziennie. Takich chorych dzieci jest setki, tysiące, miliony. Moi drodzy, to jest prawdziwa historia, która się wydarza, wydarzała. Także piękna historia.
Wznoszę swe oczy ku górom, skąd przyjdzie mi pomoc. Pomoc od Pana wszak Bogiem On miłosiernym jest. Kiedy zbłądzimy, sam szuka nas, by w swe ramiona Wziąć, rany uleczyć krwią swoich ran, nowe życie tchnąć. Błogosławieni.
Jan Paweł II jest patronem naszej szkoły. Jak do tego doszło?
Od czasu powstania naszej szkoły, czyli od 1993 roku, społeczność nasza szkolna, czyli uczniowie, nauczyciele, również rodzice, starali się wybrać dla siebie jak najlepszego patrona, który byłby wzorem dla wszystkich. I w 1997 roku Rada Pedagogiczna podjęła uchwałę, że patronem będzie Jan Paweł II. Potem trwały starania, przygotowania, wiele działań, aż w 2000 roku nastąpiło nadanie szkole imienia. A pierwsze święto patrona 18 maja obchodziliśmy w 2001 roku i to święto było połączone z nadaniem sztandaru naszej szkole.
Proszę powiedzieć o uroczystościach związanymi z obchodami Dnia Patrona Szkoły.
Częściowo już wcześniej nawiązałam do tego i najpierw święto patrona naszej szkoły, to znaczy to było święto szkoły, jeszcze nie było patrona, odbywało się 9 października. A od czasu, kiedy Jan Paweł II został patronem naszej szkoły, odbywa się 18 maja, czyli od 2001 roku, właśnie 18 maja obchodzimy święto.
Święty Jan Paweł II, nasz patron, patron naszej szkoły, Szkoły Podstawowej nr 4, uczył nas, jak żyć, jak być dobrym człowiekiem. Nie tylko uczył, ale pokazywał swoim życiem, jak należy postępować w swoim życiu. A więc uczył nas o wszystkich wartościach, takich, które są potrzebne do tego, ażeby być dobrym człowiekiem. Mówił o miłości, mówił o miłosierdziu, mówił o tym, jak być dobrym człowiekiem i jak do tego wszystkiego dojść. Chcemy iść śladami Jana Pawła II i mamy nadzieję, że chociaż w części nam się to uda i będziemy godni, by naśladować drogę Jana Pawła II. Chcemy być jego dziećmi.
Podaruj, podaruj mi, Panie, słowa, które darowałeś Magdalenie. Podaruj, podaruj mi, Panie.